O, pani kochana, tykwer nasza, nie ma świętej pamięci, ale córa jest i tutaj dalej żyje w tym naszym pięknym domu, w którym ja przeżyłem 15 lat pana parterze tutaj pięknie.
A wy tam macie zamknięte ładnie. No właśnie, wiem, bo tam byliśmy.
No i płot zrobili, miasto zrobili i domofon zrobili, ale oczywiście zepsuto.
A to jak stało, tak stoi. Takie dziadostwo trochę.
Zepsuto. No tak to jest.
Trochę straszy, no ale...
Myślę, że tak, że mogliby to rozwalić, coś wybudować już.
Tak to jest dzisiaj 13. A tutaj też cisza, cisza, cisza. Te już tu wszyscy nie żyją, czy tam, jak ona, Irena miała? Ta?
Myśmy tam byli kiedyś na górze, kiedyś, ja już nie pamiętam.
Zapomniałem teraz nazwisko.
Zosia.
Zosia.
Zosia?
Już nie żyje.
Nie żyje też.
Nie.
Zosia.
Byliśmy tam właśnie po jakimś cmentarzu, szliśmy, to mieliśmy na...
Zosia. A mąż się powiesił, nie?
Tak, zgadza się.
Mąż się powiesił, Zosia. Ale kiedyś spotkaliśmy, byliśmy tam z całą rodziną.
Mi się wydaje, że
Tutaj na jej miejscu oni byli tacy czyści, tacy w porządku ludzie.
A tutaj... A tu mieszkał Kasprzyk. Kasprzyk mieszkał, ale tu już nikt nie pamięta o Kasprzyku.
Nie, no nie wiem.
Także
teraz
Teraz
Zosia i tu my
prowadził.
mąż z żoną chyba tutaj mieszkają, mają 9 dzieci.
mieszkaliśmy. Tutaj wiele lat, 15 lat przeżyłem.
I tu kiedyś trafiłem jakąś taką na dole, w tamtej stronie mieszka.
Pięknie było, kochani.
Kury się
Pięknie było, cały parter tutaj to mój, no, prawda, nasz. No tutaj miałem gołąbki, tutaj były drzewa, jabłka. Tutaj stała taka papierówka, brat kiedyś rąbnął nią siekierą i tak zaczęła rodzić, że hejże. No to były, tam była jabłka, to były śliwki też, wiśnie i tam, a z tyłu grubo były orzechy też i to wszystko. A tutaj kawałek został po naszych nutriach, bo tatuś hodował nutrie i robił takie kołnierzyki dla mamusi z tych nutrii. Tak, no i tu mieliśmy kawał ogrodu też z tyłu i były drzewa owocowe, już tutaj cienko nie ma. Tak, tu nasza kuchnia była, tu wyjście, a w kuchni, dużej, pięknej kuchni mieliśmy szpichlerz normalny szpichlerz. No, korytarz tutaj był 11 metrów, 3 metry szerokości. Jeden pokój, drugi pokój, trzeci pokój. A kochani, a pokój jeden i drugi pokój, otwierały się drzwi. Drzwi się otwierały, wchodziły do środka. Te drzwi były właściwie oszklone, były pięknie, a tu była weranda, na którą my zamurowaliśmy tą werandę właściwie, ale pod werandą było ciekawe. Oj, tu pod werandą był w piwnicy zamurowany pokój specjalny.
Tam mieliśmy piwnicę, a w piwnicy tu był pokój. Jak przyjechaliśmy, to ten pokój, była dziura w ścianie i było pusto w pokoju. No po prostu ktoś już przed nami w 48 tutaj wyszabrował wszystko, co było w tym pokoju pod tą werandą. A najciekawsze to było to, że pewnego razu widzieliśmy przez płot, jak wywozili od tamtej pani, wywozili skrzynię złota. Bo to była służąca właściciela przed wojną, właściciela młynów wszystkich. No, właściciel Rymer, Niemiec, tak, który nie wiadomo jak zginął, ale podobno ruskiego załatwili. No, a tam zostawił resztę, wszystko w depozycie, ale milicja przyjechała i zgarnęła, widzieliśmy to przez płot. Tak to było.